Nie trzeba być świętym Mikołajem, żeby rozdawać prezenty. I to przez cały rok. Dzięki wam radość zawitała do wyremontowanych oddziałów wyposażonych w najnowocześniejszy sprzęt medyczny, gdzie dzieci mogą dążyć do celu i walczyć o zdrowie, a sił dodają im spełnione marzenia. Tak wiele wspaniałości udało nam się razem osiągnąć i niech kolejny rok będzie jeszcze wspanialszy.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.